I'm feeling life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Dzień dzisiejszy to dzień patrona szkoły, Franciszka Sędzickiego. W tym w związku z tym chcemy teraz zaprosić wszystkich zgromadzonych na pierwsze spotkanie z cyklu Spotkania z ciekawymi ludźmi. Postać pana Franciszka Sędzickiego wrosła na stałe w historię kościerskiego społeczeństwa i naszej szkoły. Aby przypomnieć sylwetkę naszego patrona, przygotowałyśmy kilka istotnych informacji. Serdecznie zapraszamy. Witam wszystkich w murach naszej szkoły. Paulino, czy pamiętasz może, kiedy urodził się Franciszek Sędzicki?
Oczywiście, było to jedenastego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w Rotembarku, niedaleko Kościerzyny.
Ile więc minęło to już lat?
Niedawno minęła sto trzydziesta druga rocznica urodzin.
Jakie zdobył wykształcenie nasz patron?
Ukończył szkołę podstawową, później naukę kontynuował w gimnazjum, ale nie osiągnął nawet małej matury. Jednak od najmłodszych lat miał wrodzone zdolności do posługiwania się piórem i bogatą wyobraźnię.
Gdzie i kiedy rozpoczęła się jego przygoda z literaturą?
Zadebiutował w tysiąc dziewięćset szóstym roku pieśnią ludową z powiatu kościerskiego w gdańskiej Drużbie. Wtedy też przeniósł się do Kościerzyny. Pisał po polsku i po kaszubsku, a w kaszubszczyźnie stosował uproszczoną pisownię i proste słownictwo używane w stronach rodzinnych Sędzickiego.
A potem czym się zajmował? Gdzie pracował?
Do roku tysiąc dziewięćset dziesiątego współpracował z Gryfem, w którym opublikował kilkadziesiąt pieśni ludowych, tak zwanych frantówek i kilka bajek. W tysiąc dziewięćset jedenastym wydał Dumki z kaszubskich pól. Po roku przeprowadził się do Grudziądza, gdzie pracował w Gazecie Grudziądzkiej. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wydał tom poezji Wiatr zawiał od pomorskich stron. Przez pewien czas przebywał w Gdańsku, tam podjął pracę prywatnego nauczyciela języka polskiego. Przez następnych kilka lat pracował w różnych wydawnictwach.
Tak, a gdzie?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim pracował w Dzienniku Starogardzkim, potem w Słowie Pomorskim i Gazecie Narodowej w Toruniu, zaś w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym jest już redaktorem naczelnym Niwy Pomorskiej w Chojnicach.
A co jeszcze ciekawego wydarzyło się w życiu naszego patrona, Franciszka Sędzickiego?
Przed drugą wojną światową zostaje sekretarzem Gminy Polskiej. W czasie okupacji przebywał w Korni, gdzie jako postuch ukrywał się przed Niemcami. Należał bowiem do tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski. Po wojnie wrócił do Gdańska, gdzie na początku objął stanowisko w Bibliotece Miejskiej, a później w Bibliotece Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk.
Miał więc czas na pisanie?
Tak, jest autorem takich utworów jak Godki o Januszu Skwerku, utworu epickiego Jaromar, Baśni kaszubskich, ilustrowanego przewodnika po Gdańsku, broszury Głos Przestrogi, kilka uwag w sprawie kaszubskiej.
Franciszek Sędzicki mocno zwraca uwagę na wartości kultury polskiej i kaszubskiej. Akcentował to w wielu swoich utworach. Za to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku przyznano mu Nagrodę Miasta Gdańska, a krótko przed śmiercią Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. Dlaczego jego wiersz Jestem Kaszubą stał się hymnem naszej szkoły?
Nie wiesz? To utwór, który mówi o pięknie Kaszubii i jego mieszkańcach, którzy są wierni swojej kulturze i dbają o język i wartości nieustannie przekazywane z pokolenia na pokolenie. Poza tym to utwór będący przesłaniem Sędzickiego stanowi zarazem ilustrację całej jego twórczości.
A teraz zapraszamy na pokaz mowy kaszubskiej.
Zapraszamy na prezentację pod tytułem Kaszuby naszego patrona Franciszka Sędzickiego w hymnie szkoły.
Wszyscy znamy słowa hymnu szkoły, a teraz je ładnie zobaczymy, jak są tutaj pokazane na prezentacji.
Tam, gdzie Bałtyku szumią jasne wody, gdzie w skromnej chatce ma kolebka stała, gdzie nad Wierzycą kaszubskie zagrody, tam w ojców wierze matka mnie chowała i rzekła do mnie: o synu kochany, kto Kaszubą rodem, Kaszubą zostanie. Tam, gdzie stare szerczą góry, gdzie kręta Wisła w polskie morze płynie, gdzie dziwnym głosem szumią stare bory, gdzie lud w skromności i stałości Tam ma ojczyzna, Kaszuby kochane. Jem Kaszubą rodem, Kaszubą zostanę. Dziękujemy za uwagę.
Tak jak Franciszek Sędzicki mówi, że jest Kaszëbą, Kaszëbą zostanie, my też powiemy i pokażemy, że jesteśmy Kaszubami. I cała szkoła ubiera się jak? Czarno-żółto. Brawo. To teraz troszeczkę na wesoło jeszcze. Oddaję głos Dawidowi.
Białka w nocy do chłopa: Obudź sã, tam je mësz w izbie, dôj mie pòkù, jô doch nie jem kòt. Tuna, jak cë sã widzy mój... Kobieta w nocy mówi do swojego męża: obudź się, bo tam jest mysz w izbie. W izbie. Daj mi spokój, ja nie jestem kotem. Tuna, jak ci się widzi mój nowy kapelusz? Baro piękny, rzekł Tuna, ale on mi przykrywa całą twórz i temu mnie się tak baro widzi. Tuna, jak ci się podoba mój nowy kapelusz? Bardzo piękny, rzekł Tuna, ale on mi przykrywa całą twarz i temu tak bardzo mi się podoba. Bóg stworzył Adama i Ewę i przezerł na sam swojej roboce. Naprzód zdrzi na chłopa. Nie, dobrze to wyszło. Wtedy spojrzał na Ewę, podrapał się po òbrębce i gôdô do niej: a ty będziesz się malować. Bóg stworzył Adama i Ewę i spojrzał na swoją robotę. Najpierw zobaczył na chłop, spojrzał na chłopa. Nie, ty dobrze wyszedłeś. Wtedy spojrzał na Ewę, podrapał się na głowę po brodzie i powiedział do niej: ty będziesz się malować.